Piłkarze Legionovii awansowali do drugiej ligi. Drużyna z Legionowa wygrała rywalizację w swojej trzecioligowej grupie, a najgroźniejszego rywala, Sokoła Aleksandrów Łódzki, ostatecznie wyprzedziła o 5 punktów. Przed ostatnią kolejką zespół trenera Marcina Sasala nad Sokołem miał 2 punkty przewagi. Teraz już wiemy, że wicelider przegrał z Lechią Tomaszów Mazowiecki 2-3, ale w Legionowie, gdy o punkty o tej samej porze grała Legionovia, to oczywiście wynik z Aleksandrowa nie był jeszcze znany. Ekipie trenera Sasala w meczu ze Zniczem Biała Piska już remis, nawet w przypadku zwycięstwa Sokoła, dawał upragniony awans. Jednak lider tabeli nie zamierzał kalkulować i pewnie sięgnął po 3 punkty, wygrywając 4-2. Po dwie bramki dla Legionovii zdobyli Kamil Wolski oraz Piotr Krawczyk. Piłkarze z Legionowa w rundzie rewanżowej byli nie do zatrzymania. Zakończyli sezon 14. zwycięstwem z rzędu. Tak, żeby nikt nie miał wątpliwości, która drużyna w trzeciej lidze była najlepsza.